Świece żarowe w silniku diesla to element, o którym większość kierowców przypomina sobie dopiero wtedy, gdy auto zaczyna mieć problem z odpalaniem w chłodne poranki. A prawda jest taka, że one pracują dużo częściej, niż się wydaje. Ich głównym zadaniem jest podgrzanie komory spalania, żeby olej napędowy mógł się zapalić nawet przy niskich temperaturach. Ale w nowoczesnych jednostkach wspierają też pracę silnika na niskich obrotach i pomagają zmniejszyć emisję spalin. No i pojawia się pytanie, co ile trzeba je wymieniać? Nie ma tu jednej sztywnej odpowiedzi, bo żywotność świec żarowych zależy od wielu czynników. W praktyce może to być od roku do nawet 5 lat. Klasyczne metalowe świece zazwyczaj wytrzymują od 50 do 80 tysięcy kilometrów, a ceramiczne nawet dwa razy tyle. Ale to tylko teoria, bo w realnym użytkowaniu, szczególnie jeśli auto często robi krótkie trasy albo odpala kilka razy dziennie w zimie, zużycie następuje znacznie szybciej. Każdy zimny start to moment, kiedy świece muszą nagrzać się do temperatury ponad 1000 stopni Celsjusza. A jeśli takich startów jest dużo, element grzejny szybciej traci swoje właściwości. Do tego krótkie przejazdy w fazie rozgrzewania silnika świece wciąż pracują, a częste zmiany temperatury skracają ich życie. Na trwałość wpływa też jakość paliwa. Gorszy olej napędowy powoduje odkładanie się nagaru na końcówkach świec, a ten działa jak izolator. Wtedy świece muszą pracować z większym obciążeniem, a materiał grzejny jest bardziej narażony na korozję. Nie można też zapominać o elektryce. Słaby akumulator albo problemy z alternatorem i regulatorem napięcia potrafią zabić świece dużo szybciej. Za niskie napięcie i świece nie osiągają wymaganej temperatury. Za wysokie i przegrzewają się. Wahania napięcia to cichy wróg. Jak więc poznać, że świece żarowe mają już dość? Najczęściej zaczyna się od problemów z odpaleniem w chłodne dni. Rozrusznik kręci, ale silnik nie łapie albo robi to z opóźnieniem. Później pojawia się nierówna praca po odpaleniu, wibracje, biały lub szary dym z rury wydechowej i większe spalanie, szczególnie zimą. Może się też zapalić kontrolka na desce rozdzielczej. Czasem miga, czasem świeci się na stałe. Warto wiedzieć, że jeśli padnie jedna świeca, najlepiej wymienić cały komplet. Dzięki temu wszystkie będą zużywać się równomiernie, a silnik zachowa kulturę pracy.
Podsumowując, świece żarowe nie mają wiecznego życia i nie ma sensu czekać, aż auto całkowicie odmówi posłuszeństwa. Lepiej kontrolować ich stan co około 50 tysięcy kilometrów, a już na pewno przed sezonem zimowym. Wymiana na czas to inwestycja w niezawodność i komfort, a także w zdrowie samego silnika.